Siemanko, witam bardzo serdecznie z tej strony Janowicki Rolnik Games, mordeczki, a to kolejny odcinek z Farming dziewiętnaście na serii od badylarza do gospodarza. E, witam serdecznie wszystkich po tak długiej przerwie, wszyscy już pewnie płakaliście, pytaliście, gdzie jest rolnik, czemu live'y, czemu wszystkiego nie ma. No i jak zawsze rolnik zapracowany, ale to to już mniejsza o to. No a mordeczki, w ogóle na samym wstępie chciałem powiedzieć, jeśli byłoby coś nie tak z dźwiękiem, jeśli by audio byłoby naprawdę jakieś masakrycznie, gdzieś by bu, bu, buczyło, czy coś jeszcze gdzieś tam, jakieś podbicia były mocne, to chciałem się na samym wstępie pochwalić, że dzisiaj właśnie jak ten materiał wychodzi, mam nadzieję, mam nadzieję, że dzisiaj, czyli dokładnie mamy dzisiaj yy, osiemnastego lutego, jak to nagrywam, i dzisiaj właśnie kupiłem sobie mikrofon y, trackera, nowszy, na, nowszy y, model trackera. Y, mam trackera zabezpieczonego oczywiście jedną gąbką na mikrofonie i pop filtrem, który y, ten. Y, nie mówię za głośno, ponieważ y, w O B S troszkę podciszyłem troszkę audio, ale generalnie mordeczki, y, nie będę mówił za głośno też, żeby y, nie było bumczenia. Bo właśnie testowałem, że to ma strasznie mocne podbicie, ten tracker, tracer. I generalnie myślę, że będzie mnie dobrze słychać, ale na wszelki wypadek, żebyście chociaż już tak nie narzekali, ja sobie ustawię głośność pojazdów na dwadzieścia procent, głośność ogólnie gry na dwadzieścia procent, chociaż żebyście mieli dźwięki z gry. Generalnie tracker kosztował, jak ktoś, kogoś coś interesuje cena, to nawet nie jest jakaś duża, w R T V A G D jakieś, był za pięćset złotych, ale to już taki pop filtr, taki naprawdę już w takim opakowaniu, takim pudle, jak mają muzycy. A jak się kupiłem takiego trace, tracera, troszkę w tańszej wersji, za prawie sto dwadzieścia złotych czy coś takiego, to ponad sto, sto złotych dałem za tego mikrofon. E, musiałem zrobić przeróbkę troszkę w statywie, ponieważ e, statyw, krętka i tak dalej, e, nie, gwint nie pasował i musiałem poprzekręcać, musiałem troszkę śrubokrętem powykręcać, poprzekręcać, po prostu pozamieniać e, te wkrętki. E, dobra, e, wkrętki, wkrętki, a my szukamy, ja szukam, czekajcie, ja sobie muszę wysiąść. E, ja sobie muszę wysiąść i znaleźć e, generalnie mój mm, Yy, o, właśnie tego szukałem. Mm. Więc jeszcze raz przepraszam serdecznie mordki za jakieśkolwiek yy, nieładne yy, dźwięki jeszcze w moim mikrofonie, albo ogólnie w au- moje audio. Postaram się to jeszcze w, w Camtasii jeszcze poprawić, jeśli by coś było nie tak, ale e, wróciłem do bramki szumów i tak dalej, do różnych ustawień e, gdzieś tam w O B S-ie. Mikrofon się telepie cały ten, bo to jednak ciężki. E, właśnie do tego mikrofonu jest w ogóle inne trzymadło, że tak to mogę nazwać, trzymadło. Trzymadło jest inne i temu też musiałem to przekręcić, ono też troszkę waży, e, cały ten osprzęt i troszeczkę może telepać takim lekkim. No przecież ten statyw mam, bo przyna-, przynajmniej mogę sobie manewrować. O kurde, coś mi tak strasznie się ślizga ten, ten traktor. Dobra. E, pewnie pytacie, czemu nie było live'a Z T S-a? E, czemu nie było i czemu nie będzie? E, nie, spo-, spokojnie, wszystko będzie, wszystkie live'y E T S i różne, e, takie S-y będą, tylko w swoim czasie, spokojnie, dajcie mi troszeczkę, e, luzu, bo ja po pracy przychodzę i gram sobie tak poza tym, w E T S-ach tak najczęściej, e, ale to czego nie nagrywam, no generalnie, no przyznam się wam, no chęci nie ma jakoś tak, powiem wam, po tej pracy człowiek taki jest wyrąbany jak stodoła, e, narąbana sianem i nie ma jakby człowiek, e, takiego chęci, no powiem wam, chęci brakuje. E, ale już wracam, tak jestem, witam serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych. W ogóle dziękuję serdecznie wszystkim za zaangażowanie, za subskrybowanie mojego kanału. Jeśli tego jeszcze nie robisz, to oczywiście zasubskrybuj kanał. Taki tam czerwony magiczny guziczek to nie boli, yy, a pomoże i dopomoże. Dobra, teraz tak, włączam, ojejku, dawno nie grałem farminga, ale coś tam ogarniam. Dobra, już jest tam dziewiętnasta, ale chociaż czy jakieś światełka włączę. Eee, pojedyncze. Eee, powiem wam szczerze, o, halogeny też, a halogeny jeszcze nie włączam, nie przesadzam. Dobra, tak chciałem tylko te przednie włączę, żeby chociaż coś tam widział. Eee, powiem wam szczerze, mam nadzieję, że te dźwięki chociaż jakieś tam miarę jest, bo tam już nie, nie że na, nagrywam na żywca, nie ustawionym mikrofonem. Eee, wejście U S B, mikrofon generalnie chyba się spisuje dobrze, póki co, bo tak testowałem go. Bez testowania ja tam nie szedłem w ciemno. Mm, akurat duże te pokosy to może tak szybko nie zapierdzielam. Dobra, czekajcie, troszkę... Dobra, czekajcie, na...
O piętnaście to myślę, że tak jest dobrze. Bo też muszę, bo to są takie kręte troszkę te fokosy, a żebym ja też mógł tą kierownicą wyrobić. Generalnie jakby ktoś pytał, co się stało, że takie ten. Przy okazji też właśnie ten postój też jest podyktowany tym, że chciałem troszeczkę zmian na YouTubie. Chciałem jakieś tam nowe akcesoria dokupić, tak na przykład ten mikrofon dzisiaj kupiłem, a kamerki mi się nie udało nowej kupić, bo nie znalazłem w R T V G D, muszę poszukać po prostu. Bo próbowałem to GoPro wrócić, ale GoPro coś nie chce mój komputer z nim współpracować już. Nie wiem czemu, generalnie mi było wtedy właśnie smutno. Tak wracając do tematu właśnie tych zmian. Właśnie te zmiany będą, na pewno będzie coś na tym stanowisku się tu działo. Na pewno ten, yy, tak jak mówiłem, czy, czy nawet jeszcze nie mówiłem, ale chyba wspominałem, że ten stół do gamingu, czy stół, no biurko nowe, gamingowe, tak nazwijmy to fachowo, biurko gamingowe, moje nowe, tak nazwijmy to fachowo stanowisko pracy nowe, sobie zmontować. I może by się udało, bo wtedy więcej przestrzeni, może by się jakiś drugi monitor udało ogarnąć i byłoby ok. Aczkolwiek jednakże zobaczymy, na na jednym monitorze działam, tak działałem, utrudnia to troszkę. No mam na telefonie, na to dodatkowy internet, wiadomo, dodatkowe obciążenia streama i tak dalej. No ale to już swoją drogą, ale internet to wiadomo mam teraz dobry, więc teraz ten Wi-Fi, gdzie mam wasze komentarze na streamie, to tak e, jakby nie obciąża zbytnio, ale no wiadomo, jakieś tam drobne. Ale jeśli chodzi jeszcze, to jest jeszcze plus nagrywanie, sam stream to nie leci, ale to jeszcze nagrywanie, te bitrate, to wszystko, te przeciążenia całej sieci instalacji e, streamowej i to trzeba naprawdę na to e, cholernie uważać, żeby tego nie przeciążyć, żeby właśnie nie wypierdąsiło, jak to się ostatnio stało, raz na jakiś czas tak wywala, nie wiem czemu, sorry, że tak czasami unoszę głos i właśnie nie wiem, to się boję, że za chwilę tam będzie dziwne szumy. Były dziwne szumy, ale to ja miałem ustawione na full, więc nie mogę mieć tego mikrofonu ustawionego na full. Z tego względu nie mogę mieć ustawień na full głośności, ponieważ jest to chyba dość mocny mikrofon, powiem wam. I naprawdę gdzieś tam jak się unoszę, to boję się, że tam pyka coś tam w mikrofonie i no generalnie nie jest źle, no.
Ale sądzę, że ten. No, wymieniłem mikrofon, bo naprawdę mnie tamten już tak szpecił trochę. A generalnie chciałem z pop filtrem. Już dawno na to patrzyłem, ale nie zebrało mi się tego kupić. Ale teraz to już się zmieniło. Mam już kupione. Jest super, jestem zadowolony, jakby ktoś pytał. Na chwilę obecną jestem zadowolony, to się zgadza. Ale czy, be, czy będę zadowolony? Na razie mam to przez, używam tego przez parę y, minut nagrywki, więc zobaczymy, jak pierwszy materiał na tym nowym mikrofonie wyjdzie. Jeśli coś będzie nie tak, no to będzie mi przykro, ale będziecie musieli, będę musiał jeszcze poustawić mikrofon. To no będziecie musieli żyć z tym mikrofonem, no i się przyzwyczaić do materiałów na nowym mikrofonie. Ale myślę, że jest to jakiś pewien plus, że jest jakaś zmiana na YouTubie, powrót wielki znowu na salony i powrót z nowym mikrofonem, czy jakieś już e, zmiany na e, e, stanowisku się porobiły. E, no ale generalnie nie będzie jakoś tak chyba wam przykro, jeśli e, coś tam się będzie działo. O, mam już pełne, to trzeba jechać. Yy, czekaj, coś my mieliśmy tą słomą zrobić. Aha, ja tą słomę na sprzedaż miałem mieć, więc generalnie tak cisnę, cisnę z tematem, bo tutaj się trzeba wyrobić. Yy, jakby ktoś pytał, czemu um, rolnik yy, takie przerwy raz na jakiś czas, to jak właśnie mówiłem, no praca pochłania, już tłumaczyłem, nie będę się tłumaczył już kolejny raz, bo chcę się tłumaczyć tutaj o teraz o serii. Co do serii, tak jak mówiłem, wszystko się nic nie zmienia, rozwijamy się, świnie sprzedajemy. Kiedy świnie będziemy sprzedawać, tego też nie wiem, muszę zobaczyć w ogóle, jak tam stan świń. Muszę zacząć w końcu porządnie karmić, bo chyba i tak nie bardzo nie karmiłem dawno. Może nawet dzisiaj na odcinku pokarmimy, troszkę dłuższy odcinek zrobimy, nie wiem jak tam wyjdzie, ile tam już mam czasu, ale przydałby się ten drugi monitor jednak, bo mi się nie chce tego stopera obstawiać, jak to kiedyś było. Ale jak miałem drugi monitor, to mi to ułatwiało sprawę, bo widziałem, ile tu miałem nagrywki i w ogóle widziałem, czy nagrywa, jak tam ta nagrywka, czy tam płynnie idzie. Ale to i tak nie zmienia nic w tym temacie, że jedziemy sprzedać słomę i idziemy zarabiać hajs i no może dokupimy świnie, więc więcej świń, więcej rozmnażania, więcej hajsu, no i trzeba więcej pyrków mieć, no. Ale te pytacie, co z tymi ziemniakami tam, takimi paroma sztukami, paro, paroma rządkami, co zrobiłem. Tam nie wiem, po co to zrobiłem, bo i tak nie ma wszystkich takiej dużej ilości. Nie dokończyłem, bo mi brakło, brakło mi ziemniaków, w sensie nie mogłem sadzarki uzupełnić, tak przyznając się szczerze, więc zobaczymy, może jakaś wymiana sadzarki na pewno, bo jakiś nowszy sprzęt, bo tam gdzie mo- można... Przede wszystkim, przede wszystkim potrzebuję sadzarki, gdzie będę mógł uzupełniać z własnych y, plonów.
No bo kupowanie, nie widzi mi się kupowanie ziemniaków ciągle na dosadzenia, dosadzenia, niby się takie powinno robić, no ale osobiście ja mam być z wami szczery, to ja tak tego y, nie widzę. Czekajcie, jest... Yy... O, dobra, zapalimy sobie tutaj, o, pyk, kierunkowskaz już za późno dałem, ale dobra, może się tam, tam zorientował facet. Za mną jadący, dobra, ja światełka dam z tyłu też obrysowe, żeby było widać tą przyczepę, bo kurde, jednak jedziemy już drogą. Eee, I tu też sobie mogę włączyć. W sumie praktycznie mam po większość rzeczy jak ee, niektóre ustawienia mam podobne do E T S-a, więc nie gubię się, tak? Albo właśnie na odwrót, yy, w E T S-ie mam jak w farmingu. O, tu jest nawet dość konkretne pole, widzę, troszeczkę tu zboża jest. Ten sąsiad tu kurde ma. Mm, dobra. E, tutaj ten sadownik. A to jest taka firma troszkę, powiem wam, ma dość konkretną firmę gościu, ale tu widzę Bizona ma. Też pewnie już po żniwach, kończy powoli. Widzę się do, sie do siewów szykuje, bo widzę worki pokupował. Już gnoju, gnojówkę woził. Szczepy już poustawiał. A, widać, że woził gnojówkę, bo jest uwalone. Dobra. Mm. Ja teraz mam fajny pomysł. Muszę napisać do chłopaków. No bo zdradzę wam w sumie. U, ale mnie suszyło. Nie wiem, ale wiem. Miałem suchość w gardle po tym mówieniu tyle do was. Po tak długim czasie. Eee, I tak serio, o dwa tysiące ponad, no to i tak jest dobrze, powiem wam, za taką słomę. Za taki produkt niskiego sortu. Zawsze to będzie trochę tego, tego, tej słomy i zawsze troszkę to sprzedamy, co nie? Zawsze troszkę kaskietu wpłynie na nasze konto. Właśnie dlatego te słomy zainwestowałem sobie w to, że bo tak nie mamy w sumie, jakby nie patrzeć, to nie mamy kombajna, kombajnu, przepraszam, nie kombajna, kombajnu. E, znowu krzyknąłem, przepraszam. Kombajnu ze sieczkarnią i to jest właśnie ten błąd i nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że zanim ba-, e, zainwestujemy dalej w te ziemniaki, jeszcze trzeba mieć kombajn porządny i chyba nawet mam plan e, albo przerobić troszkę tego bizona, w sensie wziąć, yy, zamontować im sieczkarnię, ale mógłbym to zrobić sam, okej, ale wolę dać to do serwisu, mm, znaczy nie do serwisu, żeby naprawić, tylko do serwisu w sensie, żeby mi to zamontowali, bo wiecie jak to jest samemu coś montować i to jest pół dnia roboty, a tam jest przynajmniej jedna osoba jak montuje, to wiecie, w jedną osobę tam nie przytrzy-, trzeba przytrzymać, to trzeba, wiecie, kręcić kluczem.
A to jednak żelastwo cholernie ciężkie, ja nie mam podnośników, nie mam sprzętu do e, takich właśnie mechanicznych e, prac, więc tak nie widzi mi się tego samemu robić. Więc oddam to do serwisu, będę miał święty spokój. Bizon będzie przynajmniej jak należy zrobiony, pewnie jeszcze za, przy okazji, pewnie przy cenie jeszcze będzie zakonserwowanie, a może troszkę przepłacę, nadpłacę, albo coś tam za konserwację jeszcze może gdzieś tam e, do żniw. No myślę, że to teraz za tą słomę może coś, tą sieczkarnię sobie zamontujemy. No chyba się szykuje właśnie ten, może nie, może nie nazwijmy tego remontem, ale taką lekką przekonstruowaniem naszego, przezbrojeniem, o nazwijmy to może tak jeszcze inaczej, tak w cudzysłowie przezbrojeniem, czyli tak kurde jakbym czołg miał w stodole, w hangarze, ale nie, nie, pod wiatą nie mam czołgu, tylko mam bizona yy, i powiem wam, że no widzi mi się właśnie tam sieczkarnia z tyłu, a nie ta plandeka. No bo jednak koszenie cały czas na słomę i niemożliwość zrobienia sobie na sieczkę, no to jednak utrudnia, ponieważ chciałem zrobić w tym sezonie już sieczkę żniwnym, a widzicie dupa i trzeba zaś zbierać i znowu troszkę roboty, no. Ja właśnie chcę sobie odejmować troszkę roboty, bo tam jak, bo nie chciałem w tym roku słomy, bo już miałem sezon na słomę, też miałem odcinki dużo ze zbierania słomy, no ale chcąc, nie chcąc, yy, tak jest, no moi drodzy, no. Dobra, nie, nie, nie chciałem na zewnątrz dać. Yy, Strautmanka. Tam tak, żeby w razie czego. Ale powiem wam, że jestem zadowolony z tego wszystkiego, że mm, że jednak chcecie. A dobra, będę tak jeździł na takiej szybkości. Że chcecie jednak oglądać moje odcinki i z miłą chęcią jeszcze wracacie do tych starych y, odcinków. Do tych starych serii, które już nie istnieją teraz na moim kanale. Dobra, to byśmy mieli to jedno już pole e, już ukończone. I nawet git. Ja się nawet cieszę, bo w końcu mamy troszkę słomy pozbierane. O, panie. Co to się stało? O, ty, ja kliknąłem klakson, a tu mi czas zapierdzielił. Panicku, panie kochany. Ty, ale czas. Ty, ja klaksonu nie klikam, kurde, bo mi tutaj... Kurna, co to za jakiś mod? Któryś z tych, bo mam dwa mody na ten czas przyspieszony. Kurna. Powiem wam, pociemniało trochę. <laughs> Ty no, tak długo zbierałem ten jeden pokos. Dobra, ty, ale nie tak bez kitu. Powiem wam.
No dajmy to chociaż do siódmą. Dobra. Przewinąłem trochę czas. <laughs> Kasa, i mieliśmy dwadzieścia trzy tysiące i już, już cztery tysiące poszło papa. Yy, z groszami i powiem wam, i już całe zbieranie słomy poszło. Cały misterny plan poszedł w pizdu. No i hajs poszedł se paście. No ale przyspieszyłem czas na waszych oczach, no tak to się dzieje, no tak to mówię, no bo by, mi to by przeszkadzało w nocy jeżdżenie. Mm, ale to już teraz nie ma tam to. Yy, dobra, koguciki są, bo cały czas będziemy tutaj zapierdzielać. Yy, o, jedzie Zbychu, Zbychu Wiertara. Jedzie sobie beton, Zbychu bet, Betoniara, przepraszam. Zbychu Betoniara jedzie sobie tutaj, a ja sobie tutaj mijam gościa. Jadę sobie pozbierać słomę. Dobra, yy, więc wracając do tematu, mm, mamy już godzinę siódmą, przewinąłem troszkę czas, bo jednak mówię, nocne zbieranie, no a teraz mamy kolejny dzień, yy, bo jednak mówię, no co tam będę już do, do tej, tej już mokrą słomę zbierał. Mamy tak siódmą rano i powiem wam, jeszcze taki optyma-, może troszkę ta rosa zeszła, może się uda to pozbierać, fajnie, może jakieś ceny, cenę dadzą jakąś fajną, mam nadzieję, bo kurczaki, powiem, no nie widzi mi się te dziewiętnaście tysięcy, bo przydałoby się właśnie te sieczka, te bizona zrobić. No i właśnie wracając jeszcze do tematu bizona, bo tak teraz odbiegam temat troszkę, tak z dupy, yy, mówiąc, no bizon, no chciałbym właśnie tego bizona jakoś troszkę zrobić, żeby on był po prostu jakoś wyglądał, jakoś się trzymał, żeby on po prostu w końcu miał tą sieczkarnię, żeby mógł tutaj sobie mucić spokojnie z sieczkarnią, tylko spuścić, zamontować sieczkarnię i zmontować sieczkarnię i, i jechane w pole. Mieć to w dupie tą słomę. Naprawdę, ja nie wiem, te ziemniaki to najwyżej, nie wiem, dam sarną, nie wiem, zostawię gdzieś tutaj. No nie wiem, co tam, jakiś tam poplon sobie, jakiś tam na, na obiad sobie posadziłem parę, będę musiał wykopać troszkę. Może sobie kupimy jakąś tam kopaczkę taką niedużą. No chyba nie An, nie An, nie Ankę, ale jakąś taką tą mniejszą.
Kopaczkę jakoś może będziemy zbierać po polsku, tak jakiś skrzynek, coś takiego. To parę tak na obiad będę zbierał. Albo bezpośrednio świniom tam do zjedzenia. Tylko parę sztuk. Będziemy mieć takie małe wykopki. Przy okazji może coś porobimy, coś ciekawego. O, wykopki zrobimy i... A tutaj właśnie nie wiem, nie posiałem, nie dosiałem, no i po prostu taki pasek został pusty. No i zobaczymy, to, no i to najwyżej to jeszcze raz to przejedziemy, bo troszkę pewnie za, za, zasuszyło się troszkę ta, ta pewnie ziemia, trzeba to będzie zruszyć. Albo zaorać normalnie, w zależności co tam będzie wymagało nasze pole. Dobra, to pole chyba numer sześć to jest, jak się mylę. Dobra. Odcinek chyba będzie dość długi, więc nie wiem, czy na live dokończę zbieranie słomy, pewnie nie, bo może na odcinkach to chcę porobić pewne rzeczy. Tak, może karmienie zwierząt zostawimy sobie na następny odcinek. Mm, a może poza odcinkiem sobie pozbieram słomę do reszty. A zobaczymy jeszcze zresztą, może live jakiegoś odpalę. Razem z farminga sobie odpalimy. A, da, a, a co mi tam? Dawno nie odpalałem z farminga nic. Więc znowu, żeby nadrabiać serię. No tak, no bo muszę nadrobić troszkę serię. W sensie te słomy, te prace, które już muszę dokończyć, to dokończę, nie? Taka praca dzisiaj, proszę Państwa, że pewnie już jest długi odcinek, więc też za chwilę będę się tutaj z wami żegnalski. Pewnie za niedługo na live to odpalę. Nie wiem, czy to dzisiaj jeszcze, czy następnym razem przy okazji. No dzisiaj macie tak odcinek już, więc mo o, już nawet mi się już uzupełniło, muszę jechać. Więc zobaczę, kiedy mi się samo napełniło. No to dobra, no to nic nie jedzie. No, jedziemy, dokładnie. A tak to jest, moi drodzy, no. Dobra, żebyście tam nie mieli długiego zaś odcinka na dzień dobry, nie zanudzić was. No to myślę, że sobie powoli kończymy. No jedziemy teraz do tego. Znowu do sąsiada. I myślę, że u sąsiada już się pożegnamy, albo na polu zobaczymy to jeszcze, jak to wyjdzie. O, będzie chyba gościu przechodził. Dobra, to są pasy, dobra. Poczekam na niego.
Dobra, to go nie potrąciłem. Okej, lecimy dalej. No, tak mówię, no polecimy sobie do sąsiada, bo u niego tam mm, już zakończymy odcinek. <clears throat> Ciąg dalszy myślę, że na live'ie. Zbierania słomy, żeby dokończyć to, bo tak mówię, no troszkę pozbieraliśmy. Yy, nie wiem, tak dużo tam wyszło, pewnie około dwadzieścia minut już na pewno jest. Jeszcze myślę, a może jeszcze nawet pozbieramy, bo tam są tam, ile tam było, kawałek, tylko parę pasków do, do zebrania. A gdzie reszta? A może jeszcze jedno pole zbiorę, zobaczymy jeszcze. Chcę, żebyście po prostu ten odcinek też nie mieli za długi, bo ja tam nie lubię nagrywać za długo. Eee, ale myślę, że tak. I na pewno się szykuję, tak mówię, bizon. A, i zapomniałem właśnie o najważniejszym, ten remont pięćdziesiątki piątki, no. Pewnie, się, pewnie myślicie, że rolnik zdecyduje się, co pierwsze robić, pięćdziesiątkę piątkę czy bizona. E, wiecie co, no może bizon mnie mniej wyjdzie, bo tylko sieczkarnia, a remont ciągnika to... Ja nie wiem, czy remont ciągnika będzie opłacalny, czy lepiej go nie sprzedać w czorty i e, po tych żniwach nie zainwestować w jakiś nowy, nowy pojazd, e, jakiś bardziej nowoczesny, na, now, na te nowoczesne czasy, te standardy takie nowo, nowoczesne, standardy nie wprowadzone w moje gospodarstwo, ale to jeszcze się zobaczy. To będzie nowy Ursus, czy to będzie jeszcze, czy to będzie po prostu już jakaś nowa generacja ciągników, ale to się jeszcze okaże niebawem na odcinkach. To będziemy tam kupować. Dobra, tutaj cyk, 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 cyk. Dobra, mordeczki, chyba to tyle, no na live to kończę, więc chyba i tak to ten, ale przynajmniej pogadaliśmy, zebrałem sobie, zbieramy sobie słomy na live'iku i co? Trzecia łapeczka w górę, trzecia subika plus dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych nowych odcineczków, no i oczywiście live'ików, kto tam woli co, to sobie ogląda. On ty nawet nam, ty Zbyszek nawet dali nam trzy trzy i pół kafla, prawie cztery, cztery klocki zarobiliśmy. To nieźle, niezła cena, powiem wam, niezła cena. Więc się na live nie, nieźle się będzie zapowiadało, więc co? Na razie trzymajcie się, hejka, hejka, cześć, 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 cześć moi drodzy, kocham was i pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, których miałem pozdrowić, a pozdrawiam może na live i tak dalej. No to na razie.